Zimowy. No i, no i jak, że tak powiem, wam się to kadrowo poukładało, że dzisiaj widzę zawodników ponad chyba dwudziestu, jak tam z kontuzjami w ogóle, jak finansowo, o, bo to wiadomo, że nowy rok, nowe nadzieje
Wie, więc tak, y, okres przygotowawczy przebiegł nam bez żadnych problemów. Trenowaliśmy większość y, na Siemianowiczance, bo tam mieliśmy wynajęte boisko, bo w Wojkowicach nie posiadamy boiska ze sztuczną nawierzchnią. W okresie przygotowawczym no, rozegraliśmy też kilka sparingów. No, wiadomo, w sparingach chodzi przede wszystkim o zaliczenie jednostki treningowej, więc były dobrze przepracowane. Co do kadry, jeden zawodnik odszedł, jest to Wojtek Jamrus, który no, z własnych spraw, po prostu praca nie pozwoliła mu kontynuować u nas, przeniósł się do Wiktorii Jaworzno.
osobistych.
Doszło czterech nowych zawodników. Bramkarz, jest to Hubert Kozłowski, zresztą grał tu kiedyś też w Sarmacji chyba.
A, tak, tak, tak.
Dominik Wawrzyn, jest to obrońca środkowy z czwartej ligi z Piotrówki, a wychowankiem jest Polonii Bytom. Doszło jeszcze dwóch chłopaków, Przemek Olejnik, który wrócił do nas z Iskry Psary, i młody chłopak, osiemnastoletni Miłosz Nowak z Dąbrowy Górniczej. Więc kadra jest stabilna na tą chwilę, trener ma dwudziestu dwóch zawodników w kadrze, ale tak jak gdzieś tam też pisaliśmy na stronie, mamy też do dyspozycji drużynę rezerw, gdzie tam jest też około dwudziestu chłopaków i w każdej chwili trener może sobie dogłosić zawodników z rezerw, więc tutaj myślę, że na spokojnie. Finanse są na, na chwilę obecną stabilne w klubie, no i działamy, no, będziemy grać w tą...
Z jesieni jesteście chyba na ósmym miejscu, tyle samo punktów macie chyba co Sarmacja Będzin, siedemnaście, ponieważ chyba z tego co wiem, to zostały zabrane trzy punkty, bo, bo wiemy, przypomnę tutaj kibicom, że Wojkowi, Mysłowice się rozwiązały czy wycofali, wycofali, także te, o właśnie, o właśnie.
Tak, tak, tak. Tak, tak, dokładnie, z Mysłowicami. E, tak, tak. To jest drużyna, z którą wygraliśmy, no nie? Więc mm, nie mamy y, gdzieś tam y, jakiejś y, presji na y, wysokie miejsca w tej rundzie. Chcemy y, y, gdzieś zakończyć sezon między szóstym, fajnie by było między piątym a ósmym miejscem, wiadomo, bezpiecznie, y, aby gdzieś, gdzieś tam się nie zbliżyć do tej strefy spadkowej. Y, jesteśmy w trakcie budowy drużyny. Gdzieś tam za może na stulecie spróbujemy drużynę mieć już taką bardzo dobrą, żeby o coś może powalczyć. No ale to jeszcze melodia przyszłości. Na, na tą chwilę gramy, chłopaki grają i tak jak mówiłem, miejsce pięć osiem nas zadowo- zadowoli w tej rundzie, w tym sezonie.
Panie prezesie, jeśli można jeszcze takie pytania zadać, bo przechodząc to widziałem tu Michała Dyrdę, Krzosia, Burczyka. To jest taki, że tak powiem, trzon, który, którzy grali w czwartej lidze.
I, i, a Michał u nas w Sarmacji Będzin grał chyba siedem czy osiem lat. I tu powiem taką ciekawostkę, ponieważ no nie wiem, czy mogę mówić, Michał jest chyba najniższy w drużynie Górnika Wojkowice, a powiem, a powiem właśnie, po, tak jest, panie prezesie, a powiem, że u nas najwięcej bramek strzelił głową.
Ale potrafi też głową strzelić. <laughs> Tak.
Także to jest taki <laughs> mankament, że tak powiem, pozytywny.
Tak, tak. Więc tak, zgadza się, zgadza się.
Bardzo proszę.
E, Michał, Paweł, Łukasz, no są to nasi bardzo doświadczeni zawodnicy i tak e, można powiedzieć taki trzon drużyny. No na nich liczymy, od nich się też młodzież tutaj uczy, bo mamy też dużo młodych chłopaków, wychowanków w składzie, w kadrze, więc my mamy nadzieję, że z nami zostaną na, na, na dłuższy, dłuższy okres. I tak jak tu prezes pan mówi, że e, Michał też potrafi gdzieś tam uderzyć.
Ja nie jestem prezesem, także ja tutaj tylko społecznie.
<laughs> Michał potrafi głową uderzyć, Paweł z rzutu wolnego, no a wiadomo, Łukasz zawsze gdzieś tam w, w ataku tych bramek potrafi dużo w sezonie strzelić, więc na nich liczymy i na nich się gdzieś tam się skład opiera.
Panie prezesie, jeszcze jedno takie pytanie, ponieważ jak widzimy tutaj nasz, nasz stadion i chyba wasz tutaj na terenie powiatu to jeszcze, że tak powiem, przypomina lata siedemdziesiąte.
Mm.
I właśnie, co, co w tym, że tak powiem, temacie drgnęło, czy, czy, czy jakoś macie plany na przyszłość, budowę, remont, modernizację?
No, <clears throat> no, tak, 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 tak. Tak, tak. U nas tutaj y, burmistrz miasta Tomasz Szczerba, tak jak powiem, tutaj jest bardzo, bardzo y, pomocny w działaniach klubu i też tutaj y, już mamy projekt nowego stadionu, y, nowego, nowej trybuny. Będzie to rozpoczęte prawdopodobnie już w tym roku, w okresie może tam październik, listopad, gdzieś remont. No i też liczymy, że będzie to fajnie wyglądało, bo też nasz stadion już trochę pamięta tych lat <laughs> dawnych.
Zgadzam się. Także tu na zakończenie właśnie miła taka wiadomość dla kibiców, sympatyków piłki nożnej Wojkowic, że właśnie ta budowa powstanie, natomiast u nas, no to nie wiemy na tą chwilę.
Tak, tak, tak.
Także panie prezesie, dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Powodzenia.
Piłka w grze. Dziękuję bardzo.